Musisz przypomnieć sobie, moja droga, pewne fakty na swój temat. Zapomniałaś o nich, więc posłuchaj uważnie. Jesteś bardzo wartościową kobietą. Zawsze byłaś i zawsze będziesz. Niczego ci nie brakuje. Jesteś perfekcyjna i idealna taka, jaka jesteś. I to jest prawda. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze i na piękną, wartościową miłość. Zasługujesz na lojalność, na bycie jedną, jedyną w życiu swojego mężczyzny. Wszystko z tobą jest w porządku. Możesz skończyć z krytykowaniem siebie, bo nic ci nie dolega. Jesteś idealna, taka jaka jesteś. Spójrz proszę w lusterko. Zobacz swoje oczy. Czy widzisz, jak one uśmiechają się do ciebie? Uśmiechają się, bo wewnątrz ciebie skrywają piękną duszę, cudowną istotę. Twoja osobowość, twój urok, twój powab i mądrość, intelekt i uroda są idealne, dokładnie takie, jakie mają być. Bądź spokojna. Wszystko, co najlepsze, jest przed tobą. Bo jesteś godna najpiękniejszej miłości. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze w tym świecie. I to jest prawda. I to jest prawda.